Siema. Tu znowu widz mnie prosił o to, jak jest zbudowany ten pług. To tak, tutaj masz oryginalną belkę, do której jest zaczepiana taka zgrabiarka do liści. No jest tutaj tylko na zawiasach, ona chodzi luźno i do niej nie było żadnego tak jakby mocowania, żeby to było podnoszone. To po prostu chodziło to po prostu sobie luźno. Tutaj masz bolce, które się wysuwają i tak była zabezpieczona po prostu do jazdy. Tutaj sobie wyspawałem takie ramię. Tutaj mam śrubokręt do regulacji głębokości. Wyspawałem ramię. Tutaj kolejne. I tu jest tak, tu masz na sztywno przyspawane do tej belki, która była oryginalnie. Tutaj jest mały przegub, tutaj już przeguba nie miałem, więc zrobiłem na śrubkę zwykłą. I po prostu za pośrednictwem rączki cały pług się unosi. Pług tutaj był chyba, zrobiłem z grubszych profili, bo jak robiłem z cieńszych, to się to wszystko po chwili gięło, więc tutaj jest chyba 60 na 40, ten był chyba 50 na 30, ten drugi. Tutaj regulacja głębokości tego, jak ma wejść pług, jest zrobiona przez zwykłą śrubę rzymską. To jest z dwunastki, ale też widzę, że dostaje po dupie, więc trzeba będzie coś jeszcze grubszego dać. Tutaj mam kółko też na kolejną śrubę, muszę zrobić tutaj na razie. Przyspawałem tak po prostu na krótko, a normalnie jest tutaj zawias. I na tym będzie się też kółko, jak się oprze po prostu, no to głębiej już nie powinno też wejść, nie? Zobaczymy. Dzisiaj jest trochę bardziej mokro. Zaraz będą testy. No i to tyle. A przykręcanie go jest za pośrednictwem dwóch nakrętek. Przyspawałem śruby na stałe do kątownika. Kątownik tutaj wchodzi, widać, są takie uszka. I po prostu przykręcam. No trochę schodzi, może jakieś bolce zrobię albo coś. Zobaczę na tą chwilę. Jest to na tyle mocne, że się z tym nic nie dzieje i fajnie to działa, więc na razie nic nie zmieniam. Jedynie co, no to zrobię tą regulację tego koła. Ale coś na to czasu nie mam, bo tam stolik jest zrobiony, przerabiany. No, tak to działa. Bo oryginalnie Westwood ma jeszcze lepsze mocowania. Jest na takiej zasadzie, że tu są bolce, które się odkręca. I normalnie podjeżdżasz tam, zakładasz, przyłapujesz i zakręcasz. Jest to dużo szybciej, tylko nie chciało mi się na tamtą chwilę tak bawić, ale ta metoda jest dużo szybsza i łatwiej się to robi. Ale zrobiłem tak i też jest git. Więc polecam. Trzymajcie się, cześć.